Jesteśmy na ulicy Tuszyńskiej, na przejeździe kolejowym. Właśnie pan dróżnik wyszedł i będzie zaraz zamykały rogatki. Zapraszamy na przejazd pociągu. Chodź, staniemy tu z boku, będzie lepiej widać. Chodź. O, zamykają się. Ale cichutko, bez jakiegoś pikania. Jedzie następny. Ja cię, zobacz, co tu się dzieje. Jak myślisz, z której strony przyjedzie?
Tam do strony.
Tutaj. No słabo tu widać, wiesz, tak generalnie.
Tata.
Tak? Chodź na ręce. Będziesz lepiej widział. Stań na tym. A jak myślisz, jaki będzie jechał? Pasażerski?
PSS.
Aha. No, nie widać ani tu, ani tu jeszcze. No dobra. No ja nie wiem, jakie tu jeżdżą, szczerze powiedziawszy. Zaraz się okaże. Chyba było coś słychać. Jakby zatrąbił. Zaraz się okaże. Misiek, słyszysz? Ja chyba słyszę już.
Oto plombił.
No i zadzwonił. Tak? Podnoszą się, no. No i pojechał. Pa, pa.